Siema, to Stary Dziad i zapraszam Was do filmiku o barbarzyńcy na trąbę powietrzną, albo whirlwind, jak kto woli. Tym razem skompletowałem praktycznie optymalny sprzęt dla tej postaci. Jest to naprawdę turbo kozak, który gnoi potwory bez najmniejszych problemów. Jednak możecie ten build spokojnie zrobić, nie używając takich przedmiotów, które ja na nim złożyłem. I też będzie skuteczny, dlatego będę podawał Wam alternatywy dla tego, co ja używam, ale zaczniemy od umiejętności. Jeśli chodzi o umiejętności, to najważniejszą z nich jest trąba powietrzna. To jest Wasz atak, który będzie zadawał obrażenia, głównie będziecie go używać. I drugim atakiem, którego będziecie używać, będzie Berserker. Bo jeżeli traficie na coś, co ma niewrażliwość na obrażenia fizyczne, będziecie używać Berserkera, żeby to zabić obrażeniami od magii. Ale zasadniczo trąba powietrzna będzie waszym głównym atakiem, nieważne czy to na pojedyncze stwory, czy na całe grupy. Jeszcze na gameplayu powiem, jak jej używać. Reszta skilli tylko po to, żeby odblokać trąbę powietrzną i ją maksujemy. Berserkera spokojnie wystarczy jeden punkt. Zdolności bojowe. Tutaj po jednym punkcie zwiększoną szybkość i wytrzymałość, jeden punkt w skórę żelazną i jeden punkt we wrodzoną odporność. Ja włożyłem tutaj jeden punkt, a potem resztę, kiedy zmaksowałem najważniejsze umiejętności, tutaj wkładam sobie, żeby zwiększyć trochę odporności. Teraz mistrzostwo w władaniu mieczami. Ja mam zmaksowane z racji tego, że mój Whirlwind Barb używa mieczy. Czyli maksujecie to mistrzostwo na bronie, które używacie. Możecie oczywiście biegać barbem na Whirlwind z jedną bronią, wtedy nie ma problemu. Jeżeli używacie dwóch broni, pamiętajcie, że to były bronie tego rodzaju. Nie biegajcie z toporem i z mieczem, ponieważ wtedy byście musieli zmaksować i miecze, i topory. I to już zabraknie wam wtedy punktów. Dlatego ta broń, której będziecie używać, maksujecie to mistrzostwo. Z reguły są to miecze. Jeśli chodzi o okrzyki, maksujecie przede wszystkim rozkazy, jako pierwsze z okrzyków, i okrzyk. Jeden punkt w dowodzenie. To będą trzy okrzyki, które będziecie używać w tej kolejności. Najpierw zawsze rzucacie dowodzenie, żeby zwiększyć poziom rozkazów i okrzyka, okrzyku, no i potem rzucacie okrzyk i rozkazy, rozkazy, by zwiększyć swoją obronę i zwiększyć yy, swoje życie i manę. Dobrze. Jakby tu nic dodać, nic, nic ująć. Ja zrobiłem ten build w pełni pod damage i przechodzimy do rzeczy, która pewnie nas wszystkich najbardziej interesuje, czyli sprzętu. Zacznę od broni. Ja używam dwóch grifów w fazowych ostrzach. Dodatkowo są to fazowe ostrza dobrej jakości, ta tema plus dziewięć procent z niesamowitym rolem, praktycznie maksymalny nie do damage'u, plus trzysta, gdzie to jest?
trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. E, maksymalnie jest czterysta, to się waha od trzystu do czterystu, więc ten roll jest zabójczy. Ponadto drugą cechą, która się waha, jest szybkość ataku od trzydziestu do czterdziestu i ja rolnąłem trzydzieści dziewięć. Bardzo ważne przy tym buildzie, jeżeli używacie dwóch grifów w kryształowych mieczach, żeby rolnąć powyżej trzydziestu pięciu procent w każdym. Wtedy osiągniecie maksymalną szybkość ataku dla Whirlwindu dla tej postaci. Tutaj jest drugi grif, grif z trochę gorszym rolem w trochę gorszym mieczu, tylko plus pięć procent zwiększone obrażenia jakby z podstawy samej, ale osiągnąłem powyżej trzydziestu procent, trzydziestu pięciu procent zwiększoną szybkość ataku, co było dla mnie bardzo ważne. Hełm, twarz Wilhelma. Tutaj mógłbym jeszcze zrobić miejsce i włożyć jakiś klejnot, dajmy na to, który zwiększa obrażenia z racji tego, że idziemy w damage. Dajmy na to trzydzieści dziewięć procent zwiększone obrażenia cztery do minimalnych, całkiem dobry klejnot. Coś w tym stylu. E, szybkość ataku, czyli jakby wymarzonym klejnotem jest czterdzieści procent zwiększone obrażenia, piętnaście procent do szybkości ataku. Nie ma znaczenia na, na tym barbie. Whirlwind, jak potem jeszcze pokażę na kalkulatorze szybkości, nie benefituje z bonusów do szybkości, z których uzyskujecie z, ze sprzętu poza mieczami. Liczy się tylko szybkość ataku waszej, znaczy nie mieczy, tylko waszej broni i z tego będzie kalkulował, e, kalkulowało Diablo szybkość waszego ataku, więc nie potrzebujecie do tego dodatkowej szybkości ataku, e, w sprzęcie poza mieczami. Czyli tutaj twarz Wilhelma, druzgoczące uderzenie, zabójcze uderzenie w połączeniu z damage'em z grifów, e, i z zabójczym uderzeniem z grifów i jeszcze zabójczym uderzeniem z High Lorda będziecie mieli prawie sto procent zadawanie, na zadanie podwójnych obrażeń z zabójcza, zabójczego uderzenia. High Lord dokładnie ze względu na zabójcze uderzenie, zwiększona szybkość ataku nic nie daje, plus jeden do wszystkich umiejętności, oczywiście fajny bonus. Buty, Gore Ridery z tych samych przyczyn, zabójcze uderzenie, druzgoczące uderzenie, dodatkowo jeszcze otwarcie rany. Pierścień, tutaj sugeruję Dual Leech z racji tego, że zarówno leech many i leech życia jest, jest, jest przydatny i potrzebny na tej postaci i to jest jedyne źródło waszego, znaczy przy tym buildzie właśnie wykradania many i życia. Jako pas używam tutaj Verdungo, ale spokojnie możecie też używać sznuru uszu. Ja używam Verdungo z racji tego, że zawsze mam ten sznur uszu. Pomyślałem, że tutaj użyję Verdungo, daje bardzo dużo do żywotności, co jest amplifikowane przez moje rozkazy i mam przez to więcej życia.
Tutaj koniecznie, koniecznie kruczy lód. Nie można zamrozić, bardzo ważne na wszystkich postaciach atakujących, zadających obrażenia fizyczne. Rękawice, nakładanie rąk. Właściwie najlepsze rękawice dla postaci zadających obrażenia fizyczne z racji bonusu, olbrzymiego bonusu do obrażeń przeciwko demonom. Tutaj jako alternatywę możecie użyć Steel Ręcy, czyli unikalne ogrze rękawice, żeby zwiększyć jeszcze sobie damage, ale nie są one tak dobre jak te rękawice. I zbroja, Fortitude, trzysta procent zwiększone obrażenia do odporności, bardzo dobra zbroja, wymaga runy Lo. Jak widzicie, zużyłem na tej postaci trzy runy Lo, ale mogłem sobie na to pozwolić, a nawet więcej jeszcze. Chyba pięć run Lo, jak wam zaraz pokażę. Ze względu na to, że wypadło mi strasznie dużo ochmów na tym koncie i sobie je łączę do runy Lo. Więc to jest zbroja, którą używam, żeby jeszcze podrasować damage, żeby jeszcze bić mocniej. Zwróćcie uwagę na to, że grify mają, ignorują obronę celu. Dlatego na tej postaci skuteczność ataku nie jest tak istotna. Dzięki temu możecie w wypadku talizmanów skupić się przede wszystkim na bonusie do maksymalnych obrażeń w talizmanach. Ja tutaj zebrałem moje talizmany, które dają jak najwięcej do maksymalnych obrażeń, dodatkowo talizmany do życia, do obrony, dwa skillery z fajnym bonusem do życia, ten naprawdę niezły. Fortuna Gida tak naprawdę zostałem jeszcze z poprzedniego buildu, oczywiście Annihilus i niestety, żeby nie było, nie jest to optymalny jeszcze setup, ponieważ nie mam torcza dla barbarzyńcy. Wrzuciłem torcza dla Amazonki, dla samego bonusu do atrybutów i odporności. Na swapie... E, a, skłamałem, nie użyłem pięciu e, lo, tylko użyłem trzech lo i dwóch run ochm. Na swapie mam dwa razy wezwanie do broni, żeby jeszcze podrasować okrzyki na tym barbarzyńcy. Oczywiście można tutaj użyć bardzo rzadkich, na internecie na pewno używanych oszczepów, które będą dawały więcej niż wezwanie do broni, bo one niestety to jest skapowane na plus trzy, żeby nie przesadzać tych okrzyków. Jeśli chodzi o atrybuty, to tutaj tak, zręczność tyle, żeby móc używać grifa, żywotność tyle, żeby jakby, żeby mieć dwa tysiące po okrzykach i resztę dałem w siłę, żeby jeszcze bardziej podrasować ten damage, ale ta postać ma taki, taki damage, że mm, naprawdę to wykradanie z tego pierścienia zapewnia jej praktycznie nieśmiertelność. Jeżeli nie zdarzy się jakieś zaklinowanie albo jakiś misklik, to spokojnie będziecie, będziecie przeżywać wszystko. Oczywiście jest to indywidualne, ale tutaj starałem się zmaksymalizować obrażenia na tej postaci. Można dać siłę tylko tyle, żeby nosić zbroję i sprzęt i resztę dać zwyczajowo w żywotność, no i zręczność pod grifę. Teraz tak, alternatywy. Przede wszystkim najdroższe tutaj są grify.
I oczywiście hard, tutaj można używać Duressa zamiast tego. Zamiast grifów można używać, już nie pamiętam, jest takie słowo runiczne, które można wkładać w eteryczne bronie. Wrzucę je na obróbce filmika. Możecie używać Grandfathera. Najlepiej używać tak naprawdę, to są grify, tak naprawdę najlepiej używać broni, która ma dużą szybkość ataku i sprawdzić ją sobie, zanim zaczniecie używać. Czy powiedzmy robić ten build na kalkulatorze szybkości, żeby osiągnąć jak najwyższą szybkość ataku z Whirlwinda. Dlatego przejdę teraz do kalkulatora szybkości i pokażę Wam, jak liczę na swoich postaciach, a szczególnie na tym barbarzyńcy, szybkość ataku, która jest bardzo ważna. To jest jeden z kalkulatorów dostępnych online w internecie do sprawdzania szybkości ataku. Ja używam akurat Ani z sentymentu, jest ich więcej, ale sprawdzałem, dają te same wyniki, więc wydaje mi się, że ak- są aktualne i liczą szybkość ataku. Możecie tutaj sobie wybrać, e, sprawdzić szybkość ataku postaci, a także, a także pomocników. Wybieramy barbarzyńcę, wybieramy broń, w tym wypadku to będzie Crystal Sword i wybieramy szybkość ataku. Jak widzicie, tutaj mamy co pięć, dlatego bardzo ważne jest, żeby uzyskać te przynajmniej trzydzieści pięć na, na waszym grifie, jeżeli będziecie mieli dwa grify. Tutaj użyjemy umiejętność, możemy wybrać, wybieramy Whirlwind. No i teraz zwróćcie uwagę, dajmy na to, ustawię sobie trzydzieści pięć tutaj i dla jednego miecza mamy sześć ataków na sekundę. Tutaj jest podawany w frame'ach i jest napisane, że dalsza szybkość ataku jest jakby useless, znaczy nieważne ile to ustawicie, nic się nie zmieni, ale przy trzydziestu jest różnica. Dlatego trzeba mieć to powyżej trzydziestu pięciu. Kolejna rzecz, dajmy na to, tutaj damy trzydzieści i zwiększymy sobie szybkość ataku z innych przedmiotów, czyli załóżmy z Highlorda, z tego co z rękawiczek, nic to nie daje. Więc dla Whirlwinda szybkość ataku liczy się tylko dla broni. My używamy dwóch broni, więc tutaj też ustawię Crystal Sword. Już mamy siedem czternaście, damy trzydzieści. Teraz mamy już osiem ataków na sekundę, ale tak naprawdę z powodu, że mamy ponad trzydzieści pięć na obu. Zwróćcie uwagę, osiągamy dwanaście i pół ataku na sekundę na naszym barbarzyńcy, używając dwóch grifów, które rolnęły powyżej trzydziestu pięciu procent zwiększoną szybkość ataku w Crystal Swordach. I tutaj macie adnotację, że dalsze zwiększanie Szybkości ataku już nic nie da. Czyli osiągacie bardzo dużą szybkość ataku, ignorujecie obronę przeciwnika, więc trafiacie na dziewięćdziesiąt pięć procent właściwie zawsze. Tego ten build jest taki skuteczny i wydajny. Teraz pokażę Wam jeszcze z brakujących statystyk szansa na zabójcze uderzenie, czyli osiemdziesiąt dwa procent na zwiększenie obrażeń razy dwa, pięćdziesiąt procent na zadanie procentowych obrażeń, pięćset jedenaście procent obrażeń przeciwko demonom. Nie za dużo Magic Finda, nie za dużo złota, ale ta postać jest tutaj dedykowana pod damage. Jesteśmy na player set trzy. No i może wam pokażę, jak sobie radzi na różnych lokacjach. Zaczniemy może od kazamatów nienawiści. Niestety, niestety z powodu tego, że tutaj mam yy, kryształowe miecze, trzeba uważać, żeby nie bić z, z Call to Armsów. Jeszcze jeśli chodzi o pomocnika, to tutaj używam oczywiście koniecznie zapłaty żniwiarza w celu znoszenia odporności, skorupa Duriela i eteryczna, eteryczna Andariel. Tutaj oczywiście powinna być runka Real, zbroję i, i, i pikę oczywiście można byłoby też mieć eteryczną, tu zamiast tej zbroi jakaś inna opcja, ale naprawdę to nie ma wielkiego znaczenia do tego barbarzyńcy. Lecimy na player set trzy w stronę, w stronę Mefista. Tak wygląda zabijanie zwykłych stworków. Tutaj przy Stygijczykach trochę, gdzie jest przejście, trochę mi się oberwało. Dlatego też być może warto dać trochę więcej do życia, żeby nie mieć niemiłych niespodzianek, bo jest kilka rodzajów stworów, które mogą was oczywiście wykończyć. Strasznie daleko to przejście. Człowiek się odzwyczaił, jak gra cały czas na czarodziejkach albo z enigmą odbiegania. Pójdziemy prosto na Mefista. Powtórzę jeszcze, jeżeli chodzi o sam, samo używanie Whirlwinda, bardzo ważne jest to, żeby nie używać go w ten sposób, nie jeździć od końca mapy do końca, tylko robić krótkie slice'y, najlepiej po trójkącie.
Niestety z Griefa nie wiemy, ile tak naprawdę mamy obrażeń z racji tej dziwnej kalkulacji. Ale widzicie, dwa role i nie ma członka rady. Zobaczymy, ile wytrzyma Mephisto. Nie za długo. Możecie sobie to porównać z filmikiem Barba z Immortal Kingiem. Jak sobie, jak sobie radzi ten Barb. Dobrze, może teraz zwiększę jeszcze players na osiem. Pokażę wam, jak zabijam Eldrisia. Zwyczajowy lag. Pomocnik poszedł zwiedzać. Mm, stalagmit rzadki. Jak widzicie, chwila. Ten barbarzyńca ma naprawdę olbrzymie obrażenia. To teraz może jeszcze ustawmy jakiś player C trzy i zobaczmy ostatnią lokację w grze. O, tu powinno być ciekawie. No po prostu masakra. Wszystko wybucha. Paczki, nie paczki. Ważne też, żeby się kręcić, ponieważ jeżeli nie macie właśnie zbyt dużo życia, to kiedy zadajecie obrażenia, to się, le to się leczycie. O, widzę, że tutaj nie mam odkrytej mapy. No zobaczymy. Sam jestem ciekawy. Szczerze mówiąc, yy, potestowałem go na razie tylko w Sanktuarium Chaosu. Zabiłem Diablo, nie wiem, w dwie sekundy, w trzy. Szybciej nawet niż Mefista. I stwierdziłem, że mogę kręcić filmik, więc sam jestem ciekaw, jak sobie poradzi na Baalu. No ale myślę, że bez większych problemów.
Nowe okrzyki. Sprawdzę, czy na pewno Griff. Jest Griff. dwanaście ataków na sekundę z Griffa, czyli najsilniejszej broni w grze. Fajnie, jakby coś, jakaś fajna runa wypadła. Ale skoro nagrywam, to szanse są raczej niewielkie. O, mamy niewrażliwości. No ale po jednym strzale z, z Berserkera i dziewczyny nie żyją. Muszla. No tu pomocnik oczywiście ściąga, ale no jakby nie ma większych problemów.
Przeciążony.
No, nosisz bełty, to jesteś przy, przeciążony. Jeszcze dobrze jakby zespawnował się Diablo klon, bo to też byłoby ciekawe, ciekawa przygoda. Myślę, że mógłby być szybki kill, porównywalny do Javazonki na błyskawicę. Bardzo przyjemny build do grania. Wydaje mi się, że to słowo runiczne tanie, które możecie używać, to jest Oath, przysięga. O, trochę biją nawet. Dobra, wykończymy je z berserka, chociaż nie, pomocnik ściągnął niewrażliwość. Dobra robota. Na strzała z berserkera, nieźle. Przypominam, że to jest player set trzy. Tak trochę mało ma życia, jednak czasem jak zjedzie, to tak czuję się niekomfortowo. A w ogóle teraz chyba okrzyk nie działa. Dobra, lecimy do komnaty Baala. Można używać, nie wiem, też Grandfathera, e, Doombringera, e, O, niewrażliwość. Trzy strzały. Niewrażliwość na magię. Zatruł nas dziadek. Znaczy dziada zatruł. Drań. Dobra. Właściwie jeden whirlwind. Nie ma gościa. No, ale pojechałem. Ściągamy truciznę. Tak naprawdę stworzyłem tego, te, tego barbarzyńcę. Oj. Dobra. Potrzebuję pomocnika, żeby zrobić filmik o Travincal i tutaj użyję pewnej wariacji tego buildu. Jednak to w następnym filmiku. I właśnie tam też będę musiał sobie poradzić z tymi hydrami, bo żeby robić Travincal, trzeba zrobić taki build na pomocniku, żeby dawał sobie radę z hydrą. A hydra działa tak, że w postać, waszą postać bije jakby z tylko tam ograniczoną skutecznością, bodajże siedemdziesiąt pięć procent. No zobaczymy, jak sobie poradzi. Tutaj myślę, że druzgoczące uderzenie, dwanaście ataków na sekundę będzie dosyć szybko zadziałać, dokładnie. No nie wiem, wezmę pomocnika, żeby było porównanie z, adekwatne z Mephistem. No i wracając do tematu, W pomocników biją te hydry mocniej ze stuprocentową skutecznością i trzeba mieć wtedy na Travincal taki sprzęt, żeby ta hydra jednak ich tak nie kosiła. Tutaj jeszcze dodam, że tak naprawdę święty pancerz nie jest chyba idealną zbroją pod Fortitude. Być może lepiej używać archońskiej zbroi płytowej, ale ja używam świętego pancerza, bo po prostu dobrze wygląda. No to zobaczymy, ile wytrzyma Baal, Baal na sześciu pomocnik się schował. No jednak Baal jest twardszy, widzę, niż Mephisto i, i Diablo. I jednak trochę więcej czasu to zajęło niż Javazonce. No ale jest to build naprawdę bardzo mocny. Jeżeli was stać na dwa grify, to polecam. E, tak jak mówiłem, można go jeszcze trochę podkręcić tutaj, wkładając jakiś mocny klejnot, e, może mieć trochę lepsze talizmany, ale jestem tutaj już bliski właściwie optymalnego buildu dla Whirlwind Barba. A w ogóle warto go spróbować też z tańszym sprzętem. No jest to bardzo satysfakcjonująca postać do grania. To wszystko na dziś, do usłyszenia, trzymajcie się.